Julka Lekki.
Filip Śmiech.
Ciągle te plotki. Ciągle te fotki. Ciągle te plotki. Yo. Jedyna lekcja, na jaką chodzę, to polski, bo z najlepszą polonistką na obszarze naszej.
Jestem tylko waszym wyobrażeniem.
No to co, wróciliśmy do szkoły po czterech miesiącach zdalnego nauczania. Wydaje mi się, że poradziliśmy sobie z tym w miarę okej. Filip?
No, też mi się tak wydaje. No niestety nasze nauczanie troszkę w cieniu koronawirusa, no ale myślę, że mieliśmy, mieliśmy dużo powód, powodów do, do uśmiechu. Nasi nauczyciele na pewno zapewniali nam rozrywkę.
To prawda.
Niektórzy no dość topornie radzili sobie z y, lekcjami online.
Tak.
Niestety pani Brzecka, y, drukując zadania y, z Librusa, po prostu moje serce po prostu zostało zajęte przez jej miłość.
Łatwo.
Jestem tylko waszym wyobrażeniem. No możemy. Także mm, yy, o osiemnastej już powiedzieliśmy, tak?
Narkotyk słuchowy. Tak, em, no nastąpiły przez pandemię zmiany. W funkcjonowaniu naszej szkoły mamy wprowadzony reżim sanitarny, który mamy nadzieję ograniczy rozprzestrzenianie się wirusa.
Też mamy taką nadzieję. Pamiętajcie, żeby yy, u, yy, u Wita nosić maseczki yy, przez całą lekcję. No i dezynfekować klawiatury, bo to jest oczywiście najważniejsze.
Trzeba.
Yy, no i co? No pamiętajcie, tak, tak.
Ale na W F możecie spokojnie chodzić i uprawiać sporty kontaktowe.
Sporty są bardzo ważne, a nie, ja słyszałem, że Saroticzek nie uznaje sportów tutaj zespołowych.
Ale przez piłkę się nie zaraża. Tak? Maseczki. Maseczki na korytarzach, maseczki w toaletach. Nie korzystamy z szatni. Pierwszaki może nie wiedzą, ale mamy coś takiego jak szatnie w szkole, i które dobrze funkcjonowały zawsze.
Była też strzelnica, była też strzelnica.
Strzelnica, co prawda, odkąd my jesteśmy w tej szkole, to w życiu nie widziałam tego miejsca.
Tak, ponieważ została zamknięta dwa lata przed naszym przyjściem i tylko najstarsi ją pamiętają.
Ale była. Był, przed wirusem była. Jest czym się chwalić. W trakcie pandemii, w trakcie zdalnego nauczania, mniej więcej okres kwiecień, maj, nasza szkoła zorganizowała super akcję, która miała na celu zebranie pieniędzy dla naszego absolwenta Maćka Surówki.
Tak. Maciek Surówka, no, absolwent, nasz kumpel, reżyser Szopki z dwa tysiące osiemnastego roku. Niestety doznał strasznego wypadku. No i postanowiliśmy zorganizować akcję. Jak to, jako że widzieliście w internecie na pewno trend szesnastek, Hot szesnaście Challenge. Zorganizowaliśmy Nowodworski, który zaczął e, Olaf... E, który Olaf? Jak on? Olaf Chrzanowski.
Chrzanowski. Rozpoczęło się od Olafa Chrzanowskiego i tych szesnastek wleciało chyba z czterdzieści albo pięćdziesiąt.
Tak, tak.
Więcej.
Nawet więcej, tak, tak.
Więcej, żartowałam. To był żart. To był żart. Było ich więcej. I co? I śpiewali sobie uczniowie naszej szkoły.
Bardziej rapowali, można powiedzieć, bo to jest takie rapowe.
Rapowali, ale niektórzy naprawdę się postarali. I wyszło super.
Tak, tak.
I u...
Na przykład Dominik Pawlus, generalnie osobiście moją taką perełką to był Dominik Pawlus. Po prostu mm, gość rozwalił, tak.
To prawda. Trze- trzeba... Głośniej, głośniej. I co? I udało nam się zebrać całkiem pokaźną sumę na leczenie Maćka.
Tak, około dwudziestu tysięcy, tak, tak.
dwadzieścia tysięcy od czasu rozpoczęcia naszej, naszej akcji do początku wakacji wpłynęło na konto Maćka dwadzieścia tysięcy, więc naprawdę jest z czego być dumnym.
Jest się czym chwalić i naprawdę życzymy Ci, Maciek, zdrowia, jeśli to oglądasz, to pamiętaj, jesteśmy cieplutko z tobą, siedzimy tam.
Pozdrawiamy. Przy, przy wejściu do szkoły pan Rysiu zawsze prosi o dezynfekcję rąk.
No, raz nie zdezynfekowałem, to naprawdę gonił mnie po schodach. Było ciężko, było ciężko, naprawdę.
Gonił po schodach? Gonił, to prawda, tak było. No co, szatnie są zamknięte, nie możemy w tym roku korzystać z szatni. Co prawda większość uczniów, uczniów chyba się z tego cieszy, bo, nie muszą, bo mogą łazić z kurtkami po szkole, co wszyscy uwielbiali.
Tak, tak. Wielu nauczycieli ma już odruch wysyłania uczniów do piwnicy w czasie lekcji, ale już możemy...
Tak, i nie dajemy im tej satysfakcji, by mogli nas odesłać, to na pewno.
Tak, tak.
O czym? O, biblioteka. Nie wolno siedzieć w bibliotece teraz i... Kogo to <laughs> interesuje? Ciekawa historia, tutaj taka mała anegdotka. Może dziewczyna, o której teraz mówimy, nas wysłucha. Dzisiaj na korytarzu rozmawialiśmy z panem profesorem Sokalskim i przy automacie na drugim piętrze spotkałyśmy dziewczynę, która wydaje nam się, że jest z którejś z tych młodszych roczników, która, żeby kaszlnąć, postanowiła zdjąć maseczkę, żeby jej było wygodniej. Prosimy, nie rób tego następnym razem, ale dostarczyłaś nam naprawdę wiele zabawy.
Tak, tak. To nie jest... <laughs> Tak, nie róbcie tego, generalnie maseczka jest po to, żeby kaszlenie y, zatrzymać. Tutaj wszystkie te drogi oddechowe, prawda, zasłania, wiadomo, nie zasłaniamy innych części. No ale tutaj zasłaniamy, tylko pamiętajcie, że maseczki nosicie tylko tutaj, prawda? Tak.
Inne części też zasłonięcie. Tak, e, zmieniła się lekko kadra nauczycielska.
No i co, bardzo jej dziękujemy za te wszystkie lata nauka, naukacji.
Jeśli chodzi o zmiany w kadrze, to
A jeszcze, o, zapomniałem, no właśnie, jedna z moich ulubionych nauczycielek, pani Markiewicz, ee, od matematyki oczywiście, ucząca mnie przez dwa lata, no niestety odeszła.
odeszła od nas też pani profesor Łużecka-Pawlik, która w naszej szkole uczyła ponad czterdzieści lat.
Tak. Tak, no niestety przez pandemię yy, no już boi się przychodzić nas uczyć z wielkim ubolewaniem. Yy, nas tutaj no opuściła, można tak powiedzieć, ale życzymy jej yy, mm. <laughs>
Wszystkiego najlepszego. Z wielkim bólem serca musimy pożegnać panią profesor Mazur, która wiele lat Uczyła nas. Odeszła, Szopka będzie na pewno ubolewała nad, nad jej nieobecnością.
No, niestety, niestety. Jest, jest nowa pani od W O S-u. E, od W O S-u?
Nie od W O S-u, nie, od E D B.
A.
A jest nowa pani od E D B?
Tak, tak. Jest nowa pani od E B, E D, E B B.
Na pewno nie będzie to pani profesor Mazur, ale zobaczymy, może okaże się równie ciekawym nauczycielem. Straciliśmy też pana profesora Furmanika.
No niestety ubolewam nad tym. No nic, no.
Żyje, też również żyje.
Można powiedzieć... E, nie można powiedzieć świętej pamięci. Nie można powiedzieć świętej pamięci!
No przykro nam po prostu, bardzo nam przykro, że odszedł. Ale już jest nowa pani w jego zastępstwie, pani profesor, więc...
O kurczę, kto to jest? E, Julki nie ma. Możemy, możemy tutaj we dwójkę pogadać, co tam u ciebie, co? Fajnie, nie? Dobrze się czujesz w Nowodworku? <laughs> Nie. Firma Polakowski przygotowuje posiłki z zachowaniem najwyższych standardów bezpieczeństwa.
O czym warto wspomnieć? Są pozytywy pandemii, wierzcie lub nie, są pozytywy pandemii.
Tak.
Je...
Czytaliśmy razem tutaj e, regulaminy e, na Librusie i...
A może ja powiem, co to był za pozytyw?
A no, jak chcesz mówić, proszę bardzo, proszę bardzo.
Ja powiem, co to był za pozytyw, jeśli Filip mi da dojść do głosu. Więc Polakowski jest pusty.
Firma Polakowski przygotowuje posiłki z zachowaniem najwyższych standardów bezpieczeństwa.
Dziękujemy za tę informację. Mamy nadzieję, że nie zarazimy się w Polakowskim.
Tak, myślę, że kotlet jest odkażony, więc nie bójcie się, ziemniaki są też okej. Naprawdę.
Bardzo dobre.
Polecam, polecam.
Polecamy ryż ten hinduski.
Ten, to jest taki czeski? Nie, on, tak.
Nie czeski, hinduski.
Hinduski. No to jak już jesteśmy w temacie Maćka Surówki, no to...
W temacie Maćka Surówki. Przy temacie Maćka.
Dobra, dobra, skupmy się. E, jak już jesteśmy w temacie Maćka Surówki?
Przy temacie Maćka Surówki.
Ja. No jak już jesteśmy przy temacie strony internetowej i e, różnych takich...
Przy temacie Maćka Surówki.
Tak, tak.
Studniówka. Kwestia studniówki. Boimy się lekko.
Niestety.
Ciekawostka na dziś. Jeśli studniówka przez wirusa się nie uda, to będziemy pierwszym rocznikiem od stanu wojennego, który będzie miał odwo- odwołaną studniówkę. Więc ile? Prawie czterdzieści lat.
O, o tym nie wiedziałem, o tym nie wiedziałem.
No widzisz, nie ma za co, Filip.
To możemy też, możemy się czuć tak troszeczkę powyżej, powyżej, tak wyjątkowo troszeczkę.
Wyjątkowo. Tak, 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 tak.
Oczywiście mamy też nadzieję, że razem z odwołaniem studniówki y, też będzie odwołanie y, egzaminów maturalnych ustnych, bo co by nam szło bardzo na rękę.
Ja słyszałam, że... Ja słyszałam, ja słyszałam, że matury ustne mogą być odwołane. Tak, to prawda, to by było bardzo na rękę.
No tak.
I teraz nie wiemy, co w ogóle z nami będzie. Czy wrócimy na zdalne nauczanie, czy nie. Na pewno ubolewa nad tym pani profesor Tyliba, bo nie wiadomo, co będzie z naszymi konkursami.
Oj. No cóż, mamy nadzieję, że, że pani Tyliba pokona koronawirusa swoją chęcią do pracy i nic nie stanie jej na przeszkodzie, żeby zorganizować na przykład finał w Filharmonii.
No teraz sad reactions only. Tak. Bo czekamy, czekamy
Ja na to czekam.
akurat w temacie, bo Filip dodaje tutaj, widzę Instastory i oznacza nasz fanpage, jeśli tak to można nazwać, na Instagramie.
Nie.
Działamy, działamy w internecie, na Insta nas...
Masz na czole napisane nagrywanie.
Super, super.
No.
Um, na Insta nas znajdziecie N W D tysiąc pięćset osiemdziesiąt osiem, ale dla pierwszoklasistów naprawdę przydatne informacje.
To jest chyba najważniejsze. Wchodźcie na Tindera Nowodworskiego, chyba tinder kropka n w d, tak mi się wydaje. Piszcie, piszcie ile możecie pisać na tym Tinderze, bo niestety ostatnio tak troszkę umarł.
Na Instagramie. Możliwe, że poznacie swoją drugą połówkę.
Tak. No i co?
<laughs>
Bardzo wam dziękujemy za oglądanie.
Nie, wall, wall, wall.
A jeszcze wall, no to jeszcze...
Jeszcze wcale nie kończymy, jeszcze, jeszcze się z wami nie żegnamy.
Nie, jeszcze nie kończymy, poczekajcie, poczekajcie.
Więc tak, Nowodworek Wall na Facebooku. Bardzo przydatna grupa, na której kupujecie tanio, sprzedajecie książki, spotykacie się z absolwentkami po ba- za absolwentami pod Bartkiem i sobie kupujecie i jest super tanio.
Tak. Możecie kupić, sprzedać książki. Tak. No. Tak.
Sprawdzone źródło. Nowodworek Info.
No i co?
Codzienna dawka najważniejszych informacji od samorządu, od dyrekcji.
Dokładnie, no i...
No i Nowodworek T V. No mamy nadzieję, że zostaniecie z nami.
Nowodworek T V. Dokładnie.
Będziecie nas oglądać.
Codziennie, przez dwie godziny dziennie.
A tak średnio to pewnie raz na, tak szczerze to pewnie raz na miesiąc, ale mamy nadzieję, że się będziemy widzieć częściej.
Mamy dużo planów, mamy w planach ciekawe e, tutaj inwestycje, no to może nie można powiedzieć inwestycje, ale mamy w planach ciekawe pomysły, takie jak teleturnieje al-, albo wywiady z ciekawymi nowodworczykami.
Q and A.
Stay tuned!
See ya!
Subskrypcje, dzwoneczki, lajki. Cześć. Cheers. Czy to jest Riptide?